Czarny, czyli to jest ten kolega Ego. To jest biega z hełmem. Wstawaj, bo ci trawa.
Jestem gdzieś moje. Moje przed.
To, ej, nie, to jest deska sześć.
Na pewno moja lewa. W słuchawce słyszałem lewej. Znowu. Moja lewa.
Dobra, biegnąć tam w stronę tego, w tej górki.
Tutaj? Za drzewa?
Ja nie widzę, skąd on strzela.
Gdzieś linia drzew gdzieś tutaj, koło mnie.
Lewa Mozin, lewa Mozin.
Prawo.
Widzę ziomka.
Jest. Jest ziomek, stoi.
Dobra, czekajcie.
Wal go ktoś.
Ja go obiegam, obiegam go już, obiegam go
Ucieka,
O, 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 o.
już.
Ucieka, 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 ucieka.
ucieka, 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 ucieka.
Walisz go, Kuba?
Drogą biegnie.
Gdzie on ucieka, bo go nie widzę.
Tutaj, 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 drogą, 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 drogą.
Drogą, biegnie, biegnie drogą.
Ej, jedna osoba na prawo, druga na lewo, żeby nie spieprzył.
Skręci.
Otoczyć miasto.
Strzały? Stanął i strzela. Ucieka znowu.
Stanął i strzela?
Ucieka znowu dalej. Nie, jest przy, przy tych, przy takich dre- drobinkach przy drodze.
Zapierdalamy za nim.
Ej.
Wali do mnie, wali do mnie, wali do mnie, dobra.
Raszuję go.
Nie widzę go.
Biegnijcie na niego, on wali do mnie ciągle. Dostałem, ale biegnę.
Raszuję go.
Wali do mnie.
Jest tutaj, za krzakami!
Strzela do mnie, do, do mnie.
Za krzakami!
Przy drodze jest, przy drodze jest.
Biegnę.
Przy drodze.
Nie zabijcie siebie nawzajem.
Dostałem, dostałem już parę razy, ale do, walcie na niego.
Widzę, dobra, ja go mam, jestem na jego.
Jesteś na jego, pobiegłeś na lewo, nie?
Tak. Jest za krzakiem.
Za krzakiem przy drodze jest.
Po prawej czy po lewej?
Po lewej, po lewej, przy drodze.
Leży, leży, leży. Dostał banie.
Drugi!
Dobra.
Jaki drugi?
Drugi! W spodniach!
Plecy, plecy, plecy.
Gdzie jest skowron?
Tu!
No tu za dużo nam nie mówi.
Czarny drivak biorę.
Lecie, lecie.
Tutaj jestem, kurwa, przy drodze. Chłopaki.
No i gdzie on jest?
Cofaj, tu, przy mnie.
Za tobą, skowron, odwróć się! To to.
Co to za mną jest? Bez, bez spodni.
Wal go.
Wal, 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 wal.
Jest, jest, jest. Wal go, wal go, wal go, wal go, bez spodni. Leży, leży, leży.
Leży już.
Tutaj jest jeden i tu drugi.
Dobra.
Miał hunting backpack, uhu.
Co, cały, cały gang, kurwa?
Ty. I też mieli żółte opaski, ja nie byłem pewny, kurwa, czy nie walę do swojego, nie?
Ej, macie... Stary, stary, ale macie
Miał
Winchester.
spodnie jakieś?
kapelusz.
Bo ja nie mam kurwa kolorów.
Stalingrad
Miał...
Gdzie, gdzie jesteś?
podajcie. No tutaj.
Leżę, leżę koło tego gościa.
Ej, to co to?
Kto to strzela?
To ja, to ja.
Wystrzeli.
Dobra.
Oni zostali po bani, nie musisz o nich dobijać.
Pomarańczowa opaska.
Tak, powiem opaska.
Ej, ja patrzę, te opaski pomarańczowe,
Ej,
A miał...
kurwa.
trzech ich było, chciałem wam powiedzieć.
Miał ammo do Wincha?
No. Ale wszystko zrujnowane, dobra.
Ale nie mogę sprawdzić teraz.
Rozpieprzyliśmy trzyosobową ekipę.
No oni byli jakimiś biedakami przecież.
Ja kurtkę potrzebuję, bo mi już rozjebali.
Ja potrzebuję amunicji dziewięć milimetrów.
Dobra, ja muszę A K wyrzucić, wziąć magazynek, załadować, kurwa.
Ja mam tu amunicję dziewięć milimetrów? Nie. O, ja mam pistolet. Czy tu mam amunicję? Tak, mam.
O, dziękuję, mam kolory, stary, dobra, dzięki wielkie.
Ty, nie sądziłem, że taką banię z M P pięć mogę wypieprzyć.
Ale patrz, ty, typa zabiłem. Pierwszy raz, kurwa.
No nie, nie, ej, niepotwierdzone info, czy ty go zabiłeś, bo ja strzelałem do niego z M P pięć.
Nie, ja.
Ja też, ja, ale ja z bliska, kurwa, tak samo.
Masz ten?
No, a ja co, byłem z daleka, byłem obok ciebie.
Ma, masz połamane nogi?
No.
Nie, nie, tylko szukam broni jakiejś.
Ja nie.
Ktoś ma, ktoś ma ten? Amunicję do kałacha?
A mam wszystko rozjebane.
Wciskaj mysz i rzucasz myszką. Puszczasz.
<laughs>
<laughs>
Wiesz, to jest tak zrobione jak na Xboxach, musisz myszką rzucać.
Kurwa, znowu ja, ja, ja.
Kto strzelił? Ja pierdolę, stary.
Ja, ja wolę z tyłu biec z ciebie, ty.
Tylko jak zabijesz, uwierz mi, kurwa, osobiście ci, kurwa, jaja wyrwę.
Musiałem jak najbardziej z dobrej, z dobrej strony się.
To ej, czekajcie, niech skowron biegnie nie pierwszy.
To jest Kuba, okej.
Hate the player, don't hate the game. Hate the truth, man, we take all blame. That you got no money, you got no fame. That you got no honeys, you got no name. Don't hate the player, don't hate the game. Hate the truth, man, we take all blame. That you got no money, you got no fame. That you got no honeys, you got no name.